Hej, właśnie wróciłem do domu i coś mnie tknęło. Nadal wszyscy trzymają się tej dziwnej zasady o dwóch romai?
Oczywiście. Myślisz, że coś się tu zmieniło, odkąd wyjechałeś?
Myślałem, że to jakiś stary zabobon, ale serio nikt nie wychodzi.
Nie chodzi o to, czy ktoś wychodzi, tylko o to, że nikt, kto wyszedł, nie wrócił.
Brzmi jak bajka dla dzieci, żeby nie włóczyły się w nocy.
Tylko że bajki nie sprawiają, że ludzie naprawdę znikają.
A ty to widziałaś na własne oczy?
Nie, ale mój brat tak i dlatego go już nie ma. Nie musisz mi wierzyć, ale nie rób głupot.
Muszę to zobaczyć na własne oczy. Nie mogę przestać o tym myśleć. Ta cała ciemność to musi być jakiś mit, nie?
Nie wiem, Kuba, wiem tylko, że ludzie boją się nie bez powodu.
A może to tylko przypadki? Ktoś odszedł, ktoś miał wypadek. Ludzie lubią tworzyć legendy.
Wypadek? Myślisz, że mój brat miał wypadek?
Przepraszam, nie chciałem tak tego ująć. Po prostu próbuję to zrozumieć.
Nie musisz rozumieć, po prostu nie wychodź.
A jeśli wyjdę i nic się nie stanie?
To się nie stanie, jeszcze...
Brzmi, jakbyś wiedziała więcej.
Wiem tyle, ile widziałam.
A co widziałaś?
Okno mojego pokoju wychodzi na ulicę. Kiedyś, jako dziecko, zobaczyłam kogoś, kto wyszedł.
Aj.
I nic, po prostu przestał być.
Przestał być?
Był, a potem go nie było. Nie było krzyku, nie było cienia. Jakby nigdy go tam nie było.
I nikt nic z tym nie zrobił.
A co mieli zrobić? Szukać kogoś, kogo według nich nigdy nie było?
To niemożliwe.
To przestań myśleć, że to bajka.
A może ludzie po prostu się boją i wmawiają sobie rzeczy?
Nie wmawiasz sobie, gdy widzisz, jak ktoś znika przed twoimi oczami.
Ale...
Pamiętasz starego Wojtka?
Tego dziwaka spod lasu?
Tak, twierdził, że wie, co dzieje się w ciemności. Mówił, że to nie jest tylko brak światła, że to coś żywego.
I oczywiście nikt mu nie wierzył.
Bo mówił rzeczy, które brzmiały jak majaczenie wariata, że w ciemności są cienie, które patrzą, że słyszał szept, który znał jego imię.
A potem?
A potem pewnej nocy wyszedł. Mówił, że pokaże wszystkim, że nic tam nie ma.
I co?
Zgadnij.
Zniknął.
Jego drzwi były otwarte, światła wróciły, nie było go.
Nikt nie szukał?
I kogo mieli szukać? Nie było śladów, nie było hałasu, tylko otwarte drzwi i pusty dom.
A ty dalej tam mieszkasz, jakby nigdy nic?
Ludzie się przyzwyczajają, udają, że to normalne.
Ale to nie jest normalne.
Więc nie wychodź i nie sprawdzaj, co się stanie.
Nie wiem, czy potrafię. Ania.
Co się stało?
Patrzę przez okno, ktoś idzie ulicą.
Kto normalny chodzi teraz po ulicy?
Nie wiem, ale zaraz będzie druga.
Kuba, zamknij okno i odwróć się.
Światła.
Nie patrz.
Zgasły. Ania?
Kuba, proszę.
Wróciły.
I co?
Nie ma go. Wychodzę.
Kał!
Nie mogę tak po prostu siedzieć i udawać, że nic się nie stało.
Kuba, to nie twoja sprawa.
Jeśli to tylko legenda, wrócę cały i zdrowy.
A jeśli nie, to najgłupsza rzecz, jaką w życiu słyszałam.
To się dowiem. Wyszedłem.
Wróć.
Jestem na ulicy, pusto, zero śladów, jakby nikt tu nigdy nie stał.
Bo może nie powinieneś tego widzieć.
Idę dalej.
Kuba, proszę zawróć.
Coś tu jest.
O czym ty mówisz?
Coś się poruszyło w cieniu.
Kuba, uciekaj.
Zaraz, to nie cień!
Co?
To ślad, jakby ktoś ciągnął coś po ziemi.
Kuba, błagam, przestań.
Idę za tym.
Nie rób tego.
Za rogiem coś leży.
Wracaj.
To kurtka.
Co?
Kurtka tego faceta, którego widziałem, ale jego nie ma.
Wracaj do domu, błagam.
Nie mogę, muszę wiedzieć.
Kuba, nie wszyscy wracają.
Podniosłem ją. Jest zimna, jakby leżała tu dłużej niż powinna.
Nie dotykaj jej.
W kieszeni coś jest.
Kuba!
Kartka z czymś napisanym.
Nie czytaj, po prostu wracaj.
To nie zaczyna się o 2:00, to kończy się o 2:15.
Co?
Coś tu nie gra, ten gość nie zniknął w ciemności.
Kuba, błagam, idź do domu.
Coś tu jest, mam wrażenie, jakbym nie był sam.
Odwróć się i wracaj.
Chwileczkę, coś błyszczy na ziemi?
Nie!
Klucz, stary, zardzewiały, ale ma jakąś literę.
Nie podnoś go, nie ruszaj, po prostu...
Litera M.
Kuba to pułapka.
Coś się ruszyło w alejce.
Uciekaj.
Widzę, coś tam jest.
Kuba, nie oglądaj się.
To sylwetka, nie rusza się, po prostu stoi.
Proszę cię, wracaj do domu.
Podchodzę.
Nie.
To manekin.
Co?
Ubrany w te same rzeczy, co ten facet, którego widziałem.
To niemożliwe.
Jego ręka wskazuje na coś.
Kuba, przestań.
Wskazuje na latarnię.
I co z nią?
Na niej też jest kartka.
Nie czytaj tego.
Następny będziesz ty.
Uciekaj stamtąd.
Słyszę kroki.
Kuba!
Są coraz bliżej.
Błagam, uciekaj.
Nie wiem, skąd dochodzą. Echo odbija się od budynków.
Kuba, proszę, to nie żart.
Odchodzą.
Co?
Kroki. Były coraz bliżej, ale teraz oddalają się.
Uciekaj, póki masz czas.
Coś tu nie pasuje.
Wszystko tu nie pasuje.
Gdziekolwiek byłem, to coś mnie prowadziło. Najpierw kurtka, potem klucz, teraz ten manekin.
To nie jest gra.
A jeśli to wskazówki?
Tio?
Może ten, kto zniknął, zostawił mi wiadomość. Może chciał, żeby ktoś to znalazł.
A może po prostu masz uciekać, zanim staniesz się kolejną ofiarą?
Zaraz, coś jest na ziemi.
Kuba!
Ślady.
Nie.
Świeże.
Wracaj do domu, do cholery.
Nie prowadzą w stronę miasta.
Kuba, nie kończ tego zdania.
Prowadzą do lasu.
Nie idź tam.
Muszę.
Nie musisz.
Jeśli ten ktoś żyje, może potrzebować pomocy.
A jeśli nie żyje?
To muszę wiedzieć, co go spotkało.
Zaczekaj.
Co?
Nie idź tam sam. Idę do ciebie.
Gdzie jesteś?
Wychodzę z domu.
To zły pomysł.
A twój był dobry?
To co innego.
Nie, nie jest.
Jeśli coś ci się stanie.
To samo mogę powiedzieć o tobie.
Au.
Gdzie jesteś teraz?
Na skraju ulicy widzę drzewa.
Nie wchodź tam, dopóki nie dojdę.
Nie wiem, czy mamy czas.
Zaraz będę.
Słyszę coś.
Co?
W lesie kroki, ale nierówne, jakby ktoś się chwiał.
Może to on.
Albo coś innego.
Nie wchodź tam.
Ślady prowadzą prosto w ciemność.
Błagam, Kuba.
Zaraz.
Co?
Przestało się ruszać. Jakby czekało.
Nie zbliżaj się.
Słyszę oddech.
Uciekaj.
Za późno.
Kuba? Co się dzieje?
Nie mogę się ruszyć.
Co? Co tam jest?
To coś stoi między drzewami. Widzę zarys postaci.
Uciekaj stamtąd.
Nie rusza się, tylko stoi i oddycha.
Może to ten facet, może on...
A nie, to nie człowiek.
Jak to nie człowiek?
Jest zbyt wysoki i chudy, jakby zbyt chudy.
Kuba, błagam, wracaj.
Zrobił krok, bardzo wolno, jakby się ślizgał.
Nie czekaj, uciekaj!
Odwracam się.
I co?
On jest bliżej.
Nie słyszałem kroków, Ania, a jest bliżej.
Kuba, biegnij!
Zaczynam biec.
Gdzie jesteś?
Za rogiem, skręcam.
Widzisz go jeszcze?
Nie.
Musisz się gdzieś schować.
Czekaj.
Co?
Słyszę kroki, ale nie swoje.
Kuba, to on.
Nie wiem, kroki są nierówne, jakby coś szurało nogą po ziemi.
Błagam, ukryj się.
Za mną jest brama do jakiegoś podwórka.
Wchodź tam.
Przeskoczyłem.
I co widzisz?
Nic, jest ciemno.
A kroki?
Ciągle je słyszę, ale one się nie zbliżają.
Coś cię śledzi.
Patrzę przez szparę w bramie.
Kuba!
On tam stoi.
Gdzie?
Na środku ulicy, odwrócony w moją stronę.
Boże.
Nie rusza się, on tylko stoi.
Musisz coś zrobić, nie możesz tam zostać.
Ale jest bliżej niż był wcześniej.
Ale co? Nie słyszałeś jego kroków?
Nie.
Kuba, to coś nie jest normalne.
Czekaj, to on...
Co?
Jego głowa powoli się przechyla i on jakby mnie zauważył.
Kuba, ruszaj się. Kuba, odpowiedz.
Upadłem. Coś jest nie tak.
Co się stało?
Biegłem i ziemia się zapadła. Wpadłem w jakąś dziurę.
Gdzie jesteś?
Nie wiem, tu jest ciemność, ale nie tak jak w nocy. To inna ciemność, gęstsza.
Boże, Kuba.
Chodzę. Wszystko wygląda jak jakaś pusta wersja naszego miasta. Te same ulice, ale jakby martwe.
Musisz się stamtąd wydostać.
Czekaj, coś widzę.
Co?
Ludzi...
Kogo?
Wszystkich są tutaj.
Jak to?
Stoją w rzędach, nieruchomo, jakby byli uwięzieni we własnych głowach.
Kuba, nie podchodź.
Mówię do nich, krzyczę i nic.
To pułapka.
Ich oczy puste, jakby ich już nie było.
Wróć.
Muszę ich stąd zabrać.
Jak?
Nie wiem, muszę wymyślić sposób, zanim on tu przyjdzie.
Zanim co? Kuba!
Ania, on tu jest, czuję to.
Słuchaj mnie, wiem, jak ci pomóc.
Co? Jak?
W bibliotece jest zakazana księga. No, zawsze myślałam, że to bzdura.
Ania, ja tu nie mam czasu na bajki.
To nie bajka. Ta książka mówi o tym miejscu, o alternatywnym świecie.
Co?
Wkradam się do biblioteki. Muszę znaleźć tę księgę.
Po co?
Tam są napisane słowa, które mogą ich stamtąd wydostać.
Co, jakie słowa?
Nie wiem, jeszcze ich nie znalazłam.
Ania, pospiesz się, coś się rusza.
Jestem między regałami. Bibliotekarka tu jest. Muszę być cicho.
Oni zaczynają się poruszać, ale jakby w zwolnionym tempie.
Kuba, nie daj się dotknąć.
Co?
Tak pisało w księdze. Jeśli cię dotkną, możesz zostać tam na zawsze.
Świetnie, teraz mi to mówisz.
Znalazłam książkę.
I co teraz?
Szukam rozdziału. Coś tu jest. Wyzwolenie z ciemności.
Ania, on jest coraz bliżej.
Muszę przyjść do ciebie.
Ko?
Muszę tam wejść z książką, inaczej nie zadziała.
Oszalałaś?
Jeśli tego nie zrobię, zostaniesz tam na zawsze.
Ania.
Już do ciebie idę.
Ania, on tu jest. Widzę go.
Kuba, uciekaj!
Jest szybki, zbyt szybki.
Ja wbiegam do lasu. Muszę znaleźć tę dziurę.
Ania, nie, to zbyt niebezpieczne.
Nie ma innej opcji.
Biegnę, krąży za mną, on mnie widzi.
Kuba!
Jestem w jakimś zaułku, zniknął na chwilę.
Spadłam. Znalazłam przejście.
Ko!
Wpadłam w tę dziurę, jestem w twoim świecie.
Ania, gdzie jesteś?
Nie mogę biec, coś stało się z moją kostką.
Trzymaj się, zajmę go.
Widzę ich wszystkich, oni jakby byli zamknięci w swoich głowach.
Zacznij ten rytuał teraz.
Słowa więzów, uwolnijcie duszę z ciemności.
On się zatrzymał. Ania zawraca.
Kuba, nie.
Idzie w twoją stronę.
Muszę skończyć, muszę...
Ania.
Nie, jest tu, patrzy na mnie.
Zabierz ich i uciekaj.
Nie mogę cię zostawić.
Weź księgę i idź.
Kuba, proszę...
Idzie prosto na ciebie. Musisz skończyć zaklęcie.
Cienie, odrzućcie swoje więzy, niech światło was wyzwoli.
Ania.
Kuba!
On mnie dotknął.
Nie.
Coś jest nie tak.
Już kończę, jeszcze moment.
Umysł mi się rozmazuje.
Niech granice pękną.
Ania, nic już nie czuję.
Gotowe.
Ja wróciłem.
Kuba!
Weź ich i uciekaj.
Ale...
Nie masz czasu.
Co ty robisz?
Biorę księgę, dokończę to.
Kuba, to cię zabije.
Jeśli nie zrobię tego teraz, to wróci i nikt nie będzie bezpieczny.
Proszę, nie rób tego.
Idź, ratuj ich.
Kuba!
Kuba poświęcił się, by uratować całe miasto od tej czarnej magii. Został w tamtym świecie już chyba na zawsze, ale Ania nie spocznie, póki go nie uratuje. Jeśli ci się spodobała ta historia, to daj suba i zostaw łapkę.